Cześć, dzień dobry, z tej strony Jada i witam Cię cieplutko na moim kanale. W ogóle dzisiaj już jest normalny vlog, dzisiaj nie ma zapychacza. Dzisiaj coś będziemy robić na pewno. E, no i tak, jest godzina jakaś pięć po siódmej i ja się ogarniam, myję sobie twarz tym panem. W ogóle dzisiaj mam pytanie z angielskiego, chciałam powiedzieć to, ale wczoraj na vlogu mówiłam o nim prawie przez cały, <laughs> przez cały vlog. Więc dzisiaj mam pytanie z czterdziestu słówek, czajcie. To jest tych słówek, o których mówiłam w pierwszym vlogmasie. Co to jest? I no, ja się nauczyłam wszystkich. Więc git. I wczoraj byłam się kąpać, ale moje włosy się nie układają dalej. I myjemy ząbki. Cześć. Ogólnie jest piętnaście po. A ja się ogarniam. Sorry jeszcze za tą koszulkę, ale jestem w piżamie jakiejś. To jest satysfakcjonujące. I dzisiaj ym, nie wiem, jak wam pokażę fita, bo jeszcze nie ubrałam, więc może po szkole, bo ja się pewnie będę na szybko ubierać i ogarniać. I powiem wam, że myślę, że to fajnie działa, ponieważ tu na twarzy nie mam... Stare mi się goją, a nowych żadnych nie ma, więc ym, fajnie mi się to goi. Więc myślę, że te kosmetyki coś dają. I w ogóle i tak mam często od suchego powietrza, że tutaj na górze mi się robi taki, taki troszeczkę suchy i teraz mam taki podkreślony jakbym miała konturówką. Tu uwaga, czy trafimy do kosza. Nie trafiłam. Dobra, muszę podnieść chwilę. Mm, włosy. Mleko na y, płatki z mlekiem już mi się grzeje. Boję jeszcze, żeby one były puszyste i ja je czeszę tak od spodu. Właśnie o tym mówiłam. To jest taka potężna fryzura wtedy. Taka kopuła trochę, ale jest ładna. Ten trik działa w ogóle na takich włosach już tak umytych, świeżo, albo dzień po.
I ostatnio używam tych perfum, tych właśnie co dostałam. I one są bardzo fajne, bardzo fajne, serio. W sensie ja cały czas tak praktycznie czuję ich zapach. I wcale nie są aż takie mocne, jak się wydaje. I w ogóle dzisiaj będzie już ta paczka. I nie wiem, czy mi się uda jeszcze na vlogmasie jakimś otworzyć paczkę z Shein, bo wczoraj zamówiłam. I nie wiem, czy mi się uda, bo one strasznie długo przychodzą. Więc miejmy nadzieję, że będzie. Będę mogła jeszcze na vlogmasie wam pokazać te rzeczy, bo są trzy rzeczy i się opłacało robić następnego odcinka. Więc widzimy już się po szkole.
Siemandero, jestem po szkole i...
Ale no przecież jak ja tutaj jestem i...
No i co? I jestem...
I, i znakajnowe.
<laughs> Siemandero, ogólnie jestem po szkole już. No i teraz idę chillować tak jak zawsze. I dzisiaj już będzie paczka, bo już jest nadana do... Jest do, nadana do dostarczenia, więc dzisiaj już będzie.
Okej. Dzień dobry ludzie, jest czwarta.
No, no poczekaj, to ja muszę się stąd wynieść.
No nie no, zostanie.
Się stąd.
Witam.
No poczekaj jeszcze.
No co? No przecież cię nie widać.
No teraz.
E, witam wszystkich. Jest po godzinie czwartej.
Serdecznie wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie.
Witam wszystkich. Jest po godzinie czwartej i ja się doczekałam w końcu paczki. Mam tu paczkę i będziemy otwierać. E, I tak, więc mam nadzieję, że lepiej sobie poradzę niż z tą paczką, którą dostałam na Mikołajki, bo na nią siedziałam i nie mogłam jej otworzyć w ogóle. Ja się z tą paczką. No dobra, otworzyłam. To są tylko trzy rzeczy, a ja się tak nimi jaram. Okej. Więc otworzyłam i na górze mam więcej kartonu. Trzymaj, to dla ciebie. Yy, dobra, więc o dziwo, tak, tu na, na samym, na samej górze mamy tą modelinę. O, Boniu, ale to jest zimne. Tutaj na samej górze mamy tą modelinę. Z tego, co sły, z tego, co czytałam, ona jest samoutwardzalna, bo szukałam samoutwardzalnej, więc suszony na powietrzu materiał do modelowania. No i gituwa, więc mamy tutaj naszą modelinę. I o dziwo to jest w paczce, więc dziwne. No dobra, otwieramy. To jest dla mnie jakoś dziwnie lekkie.
Okej, no są dwie rzeczy, faktycznie. Dobra, więc najpierw są te spinacze do tych, co wam mówiłam, do tych zdjęć, co tutaj będą, do, który, do tych zdjęć, które są teraz na ścianie. Najbardziej będę, najwięcej chyba będę używać tych, ym, tych brązowych. I dalej są brush peny. I oto jest pytanie, dlaczego ich jest dwa? W sensie dwa opakowania, jakie zamawiałam jedno. Czy to jest jakiś gratis, czy co? To jest nawet paragon, jest jedna sztuka, dlaczego przyszły dwa? Ale, ale w sumie nawet lepiej. Więc otwieramy je. Dlaczego one przyszły dwa opakowania? Jakie jedno zamawiałam. No ale dobra. Dam komuś najwyżej. Po prostu zostawię, jak mi się wykorzystają. Dobra, wezmę sobie jakąś yy, kartkę teraz. I będziemy testować. W ogóle muszę sobie znaleźć jakiś poradnik na YouTubie. Pisać brush penami. Więc tak. Ale dobra. Tutaj mam... Y, czy one są podpisane? Ile one mają centymetrów? Tak, dobra. E, więc napiszemy sobie... Spróbuję sobie napisać tym najgrubszym na razie. O! Dlaczego on jest szary? Dlaczego on nie pisze? Halo? W sensie nie, dobra, on pisze. On pisze. Trzeba było go rozpisać, ale dlaczego on jest szary? Hej, on jest szary, nie wiem dlaczego. Aha, dobra. Bo na opakowaniu mi pisze silver color, a ja się domyślam, dlaczego one są szare. Czyli może te srebrne były w gratisie? Nie wiem, i tu jest chyba ten najmniej, najmniejszy, to jest? Nie, ten jest najmniejszy. Tak, ten jest najmniejszy. E, tych srebrnych nie wiem, czy będę używać w ogóle. Jestem bardziej ciekawa tych czarnych, które tutaj są. Więc spróbujemy sobie czarne już teraz. I to jest najcieńszy, tak? Tak, tak wygląda ten najcieńszy. I jestem, mam nadzieję, że ym, one będą lepiej pisać. Tak, one już super piszą. One piszą już lepiej niż, yy, niż, niż tamte srebrne. Tak. Się właśnie zastanawiam, czy się nie przerzucić z długopisu na brushpena.
Tylko musiałabym sprawdzić, czy mi będzie... Oj! Czy mi będzie wygodniej brush penem, czy długopisem pisać. I sprawdzamy najgrubszy. Fajne są. Teraz wam pokażę jakby na kartce bardziej, bo teraz rysowałam i wy tego nie widzieliście. Okej, więc teraz wam pokażę w miarę jak one piszą. To jest ten czarny, najgrubszy. I to jest ten czarny najgrubszy. Tak jak mówiłam, że ich trzeba rozpisać jeszcze trochę, bo one tak trochę słabo jeszcze piszą. Nie, one są spoko. spoko. Nie, fajne są. Ale właśnie tak jak już mówiłam, że nie wiem, czy się nie e, przerzucić e, z długopisa właśnie na brushpeny. Bo spójrzcie na tego, co nie? On jest dwa. I sorry za ten dźwięk, którego musicie słuchać. Cześć ludzie, ogólnie ja sobie tutaj trochę poćwiczyłam i już w miarę je ogarniam. Jutro sobie wezmę do szkoły i wam jutro zupdate'uję, jak to wygląda. A teraz zajmę się tą modeliną i znajdę sobie na YouTubie, jak się nią obsługiwać, bo chciałam sobie zrobić pierścionki dzisiaj. Więc gituwa i jeszcze potem chyba sobie zrobię albo dzisiaj tą ścianę, albo jutro, nie wiem jeszcze, ale dzisiaj chcę na pewno coś zrobić z modeliny. Okej, więc aktualnie jest godzina siedemnasta. Ja się zabieram za robienie kolczyków. Mam tutaj te takie zawieszki, muszę sobie ich tu kupić, bo tej modeliny jest dosyć sporo. Przygotowałam sobie słoik na nią, żeby mi nie wyschła. I wodę do lepienia i będę robić grzybki, taki jest mój plan, więc będę się, będę update'ować. Okej, więc update, ja zrobiłam już te kolczyki i ten jest troszkę większy od tego, ale to jest nieważne. One sobie teraz będą schnąć, bo to jest samoutwardzalne, ona sobie po prostu będzie tutaj sama schnąć, więc je gdzieś odkładam na bok i teraz robię pierścionki. Okej, więc ja um, zrobiłam te kolczyki już. Oglądam sobie dalej YouTube'a, jest jakaś godzina um, za dziesięć szesnasta. No i jem sobie bułeczkę, na razie jedną, ale prawdopodobnie sobie jeszcze jedną dorobię, bo jestem głodna strasznie, więc ja idę jeść. Okej, siema, już zjadłam. Yy, I teraz otwieram sobie kalendarz. W końcu. Co się dzieje z kamerą? Wspaniałe. I dzisiaj jest dziewiąty.
trzydziesty dziewiąty. O, jest. Zobaczymy, jaki wzorek dzisiaj będziemy mieć. Dzisiaj mamy jakieś, jakieś krzaczki. To są jakieś krzaki. Więc ja się częstuję i idę dalej oglądać.
Boże.
Siemandero, ogólnie mm, ja z tej modeliny jeszcze zrobiłam czapeczkę. Ona jest przeurocza, ale ona musi dopiero wyschnąć i dopiero później ją pomaluję. Odbijam się w lustrze. Ja sobie aktualnie oglądam YouTube'a, ale pora się zabrać za lekcję, muszę zrobić zadanie z matmy. Jutro w ogóle na polskim jest chill. Jutro mam w ogóle trzy polskie, czajcie bazę, trzy polskie. Bo jedno to jest zastępstwo. I muszę zrobić z matmy, bo miałam zadanie z angielskiego. Z angielskiego było, ale z angielskiego w poniedziałek. Um, Z matmy właśnie, ćwiczenie z matmy. Tak. To tyle. Z polskiego nie było, z polskiego jutro będę pisać wypracowanie z lektury. W sensie będę miała cztery tematy i na wybrany temat. Ja prawdopodobnie zrobię charakterystykę jakiejś postaci, ponieważ nie chce mi się opisywać wszystkich wydarzeń z lektury albo jakieś dane, bo mam sklerozę, ja bym po prostu zapomniała. Ale jeszcze się okaże. Jeżeli mi się będzie chciało, no to będę pisać to długie. Tak, jednak yy, zdecydowałam, że te brushpeny będę korzystać jako ym, ozdobniki, a nie, pis- nie będę nimi pisać, bo są za grube i są yy, nie, niewygodne do pisania. A teraz idę robić zadanie matmy.
Siemandero, siemandero. Dzisiaj y, bardzo późno będę montować film, bo jest za dwadzieścia siódma, y, za dwadzieścia dziewiąta. Y, ale ja już jest końc-, koniec tego vloga, ja się za chwilę z wami żegnam. Tylko sobie ten vlog podsumujemy. Dzisiaj y, coś się był. Mm, był jakiś tam, y, powiedzmy, bardziej sensowny niż, y, niż taki, jakbym mogła wstawić wczoraj. I co do tych zapychaczy, to mogę maksymalnie wstawić dwa zapychacze. Więc wczoraj już wykorzystałam jeden. Ale tak jak już mówiłam, po prostu nie chcę wstawiać takich filmów po prostu bez sensu, które, na których nic się nie dzieje. Wczoraj miałam dosłownie tak nudny dzień. Po prostu ja leżałam cały dzień i nic nie robiłam. Więc mm, stawianie tego filmu po prostu nie miało żadnego sensu. Więc stwierdziłam, że wolę wstawić zapychacz i jakoś się przeprosić za to, że dzisiaj nie będzie filmu, niż wstawiać taki bez sensu.
Nie trafiłam znowu do kosza. Ym, moje włosy w ogóle dzisiaj robiłam jakieś eksperymenty. Próbowałam sobie ułożyć. Muszę w ogóle używać pomadki, bo nie wiem, czy wy też tak macie na zimę od suchego powietrza, że się tutaj robi takie zaczerwienione. I to wygląda tak, jakbym miała konturówkę. Tak. I dzisiaj też w szkole, tak jak już wam mówiłam, że miałam te perfumy i one są super. Ja przez cały dzień, czekajcie, ja jeszcze czuję tutaj, tak? Tak, ja jeszcze czuję tu na bluzie. Więc one się trzymają dosyć długo. Spakowałam się. Tu jest plecak. Chciałam pokazać na krzesło, ale tu jest plecak. Jutro mam w ogóle, tak jak już mówiłam, trzy polskie. Z czego jedno zastępstwo. I ja płaczę. Ja i tak w ciągu tygodnia mam osiem godzin polskiego. Teraz miałam dziewięć. Czy to idzie w tą stronę, że będę miała dziesięć godzin polskiego? Halo. To jest zdecydowanie za dużo. Chociaż na polski jakoś tak strasznie nie narzekam. No ale dobra, już tego nie przedłużam. Ja się z wami żegnam. No i oczywiście widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie, więc siemaneczko.